Jesteśmy w rezerwacie przyrody Węże, znajdującym się w województwie łódzkim, powiecie pajęczańskim, gminie Działoszyn, w sąsiedztwie wsi Węże. Teraz pokażę Ci 7 znajdujących się tutaj jaskiń, a także wnętrza tych, do których miałem możliwość i odwagę wejść. Jaskinia Niespodzianka jest najdłuższym, około 100-metrowym dostępnym fragmentem systemu krasowego Góry Zelce. Tutaj nie odważyłem się wejść. Wolałem tutaj nie ryzykować niespodzianki. Taka perspektywa przeciskania się przez korytarzyk mający nawet nie wiem czy wysokość pół metra nie jest motywująca. Zimują tutaj nocki duże, nocki rude, wąsatki Brandta, a także rzadkie nocki Bechsteina. Jaskinia Samsonowicza. Żeby się do niej dostać, trzeba niestety zejść w taką studnię krasową o głębokości 8 metrów. Ma ona prawie pionowe ściany. Jest ona w środku pięknie i obficie porośnięta drobną paprocią, zanokcicą skalną. Sama jaskinia, do której właśnie wchodzę, ma jakieś 6 metrów długości. Z tego miejsca wydobywano utwory krasowe zawierające liczne szczątki kostne gadów, płazów, ssaków. Wśród szczątków zawartych w brekcji kostnej, inaczej szczątki kostne scementowane kalcytem, profesor Jan Samsonowicz, od którego wzięła się nazwa jaskini, wyróżnił trzy grupy zwierząt. Po pierwsze, zamieszkujące jaskinię, na przykład różne gatunki nietoperzy i drobnych gryzoni, niedźwiedź, hiena. Zwierzęta, które trafiły do jaskini jako zdobycz przywleczona przez drapieżniki, na przykład jeleń, bóbr, jeżozwierz. I zwierzęta, które wpadły do jaskini i nie mogły się z niej wydostać, na przykład takie jak żółw, nosorożec. To musiało być bardzo dawno temu. W jaskini zimują nietoperze, choć w małej liczebności. W ostatnich latach odnotowano pojedyncze osobniki nocka rudego, nocka wąsatka Brandta.
Jeśli chcesz zwiedzać jakiekolwiek jaskinie, to nie rób tego zimą, bo wtedy zimują tam nietoperze. A twoja obecność, nawet jeśli będziesz zachowywać się cicho, może sprawić, że zaburzysz im sen, przez co mogą nie dożyć wiosny. I miej na uwadze, że wszystkie gatunki nietoperzy są pod ochroną. Jaskinia stalagmitowa. Ona zrobiła na mnie największe wrażenie. Pionowa szczelina prowadząca do podziemnego systemu korytarzy została obudowana skałami i przykryta dachem. Wejście ktoś otworzył, choć żadna z jaskiń znajdujących się tutaj nie jest udostępniona do zwiedzania. Drabina prowadząca w dół jest masakrycznie przegnita, przerdzewiała i wisi praktycznie na linkach. Ale jakby nie patrzeć, choć niebezpiecznie, to jest możliwość zejścia, dlatego schodzę i pokażę Ci, jak jest na dole. Takie ładne mamy wejście. Wisi, buja się. Tu trochę brakuje.
Obecnie łączna długość korytarzy wynosi około 110 metrów. Wszystkie dane podaję z tablic informacyjnych. Z miarą tutaj nie latam. Są tutaj niewielkie stalaktyty, a w niszach także resztki po bogatej starej szacie naciekowej, na przykład stalaktyty, stalagmity, polewy kalcytowe. Dno jaskini wypełniają namoliska. Z dawnych opisów wynika, że jaskinia słynęła ze swojej szaty naciekowej, zwłaszcza z licznych i pięknych stalagmitów. Została ona jednak zniszczona w latach 1950-1960 w wyniku eksploatacji kalcytu dla hut szkła. Stwierdzono tutaj hibernowanie kilku nocków dużych oraz pojedyncze osobniki nocka rudego i gacka brunatnego.
Jaskinia Zanokcica. Niestety, żeby do niej się dostać, trzeba zejść po linie. Przez studnię o głębokości około 10 metrów dostajemy się do małej salki 2,5 na 5 metrów. Nazwa jaskini pochodzi od rodzaju wapieniolubnych paproci, które tworzą zespół paproci szczelinowych. Możemy obserwować tu zanokcicę skalną, zanokcicę murową oraz paprotnicę kruchą. Jaskinia za kratą. Niestety teraz nie ma dojścia, ale kiedyś byłem tu, jak jeszcze nie było kraty i troszkę tam zwiedziłem. Jest ona najliczniej zasiedlaną jaskinią przez zimujące nietoperze. Bywały lata, kiedy notowano blisko 70 osobników. Hibernują tu również w największej różnorodności gatunków. Jaskinia Draba. Niestety zakratowana, ale w skrócie powiem tak. Obecnie dostępny system ma łączną długość około 70 metrów i głębokość 7 metrów od otworu wejściowego. Starsi mieszkańcy okolicy opowiadali, że jaskinia Draba była kiedyś w czasie eksploatacji kalcytu połączona z jaskinią Zanokcica. Zimą w tej jaskini hibernują nietoperze. W ostatnich latach notowano wyłącznie gacki brunatne, ale stwierdzono tu również mopka. Jaskinia Draba to jedyna jaskinia na górze Zelce, gdzie odnotowano zimowanie tego gatunku.
Jaskinia mała. Do niej miałem obawy przed wejściem, bo trzeba się tam wczołgać, a przede wszystkim chodziło o to, że jest tam dużo liści, w których obawiałem się, że może być na przykład żmija. Dlatego też najpierw patykiem przegrzebałem te liście, żeby poczuć lepszy komfort psychiczny. Gorzej jakby gad jakiś tam siedział i rozdrażniłbym go tylko tym dźganiem. Długość jaskini wynosi obecnie około 23 metry. Oczywiście zimują tutaj nietoperze, najliczniej gacki brunatne, ale również nocki rude i nocki natterera. Stwierdzono także hibernowanie nocka dużego. Jeśli wybierasz się w to miejsce, to zwróć uwagę też na znajdującą się niedaleko górę Świętej Genowefy, a także piękny żabi staw. A kilka kilometrów dalej jest również bardzo ciekawy i warty zobaczenia rezerwat przyrody Szachownica, o którym również nagrałem film, który możesz zobaczyć na moim kanale.